Tutaj mamy konkretną pojemność i konkretną moc, ale jeżeli chcielibyśmy zrobić sobie właśnie 4 kontenery, tak, to mielibyśmy 5 MWh pojemności, tak?
4 kontenery w tym układzie, który największym jaki mamy, to jeden kontener, podsumowując, to jest 5 MWh, czyli 4 układając w kostki 20 MWh, tak?
Tak, gdzie jeden kontener, czyli przepraszam, czyli tam mamy 20 MWh.
Oczywiście możemy dalej spinać ze sobą 2 razy 20 MWh, tak? <laughs> Więc to są dzisiaj klocki LEGO.
Ale to daje, to są klocki, ale to daje pewien jakiś tam obraz, jaki potrzebuje inwestor przestrzeni, tak?
Tak.
Czyli tutaj mamy ten kontener oceaniczny.
Powierzchnia to jedno, ale musisz pamiętać o tym, że no na dzień dzisiejszy to, z czym się borykamy, czyli ogranicza nas na pewno moc przyłącza.
To już jakby kwestie tych, oczywiście, tak, kwestie
<laughs> No, chyba że ktoś ma na tyle zasobny portfel, żeby sobie postawić 20 MWh ładowanych z sieci albo z fotowoltaiki.
z fotowoltaiki. Oczywiście, ale ten problem, czy to wyzwanie, to dotyczy każdej inwestycji w OZE, bo to zawsze potrzebujesz warunki przyłączenia, prawda? Czy to 1 MW, czy 10 MW. No więc zupełnie, zupełnie inna kwestia.